Hej, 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 hi, hello, hej, hej, hej.
Nudzi ci się?
Dobra, chyba mnie nie polubili. Dobra, robimy tutaj. No i pięknie, jesteśmy przy klubie. Wchodzimy, jest kolejka. Ale wywalony mamy.
Wyglądasz okej. Możesz wejść.
O.
Tylko nie rób kłopotów.
Kurde, ten gość jest jeszcze większy niż nasz kumpel świętej pamięci. Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Turbodzik. A my właśnie straciliśmy przytomność. Jasna cholera. Coraz gorzej z nami. I panam wie, że coś tam jest.
Panam. Ja...
Wi, spokojnie, wszystko jest dobrze. Jak się czujesz?
O kurde.
Gdzie my jesteśmy?
Do cholery jasnej w namiocie.
Straciłeś przytomność. Nie było z tobą kontaktu, zabraliśmy cię z nami.
Gdzie?
Przenieśliśmy obóz, jest bezpiecznie. Wszystko pod kontrolą.
Ja pierdzielę.
O, Wi.
I Silverhand jeszcze. A też nie za dobrze mu.
Wi, musisz mi powiedzieć, co się dzieje.
O kurde.
Ta krew. Odpłynąłeś na wiele godzin.
Chyba trzeba walnąć z grubej rury.
Co ci jest?
Panam, ja... Jest coraz gorzej. Z każdym dniem to się pogłębia.
Wi, spokojnie, po kolei.
Nie jest tak źle.
Co się z tobą dzieje?
Potrafimy jeszcze utrzymać pistolet w dłoni. Ale dobra, walimy z grubej rury. Kojarzysz Johnny'ego Silverhanda?
Kojarzysz Johnny'ego Silverhanda?
No, puszczają te starocie w radio czasem, a co?
O, właśnie w tym rzecz. Johnny żyje. Siedzi w mojej głowie.
Czekaj. Że co? To jakaś metafora, której nie łapię?
Serio, to długa historia. No, dajemy jeszcze grubiej. Silverhand się jest spustoszenie w mojej głowie.
Panam, konstrukt Silverhanda sieje spustoszenie w mojej głowie.
To niemożliwe. To po prostu kurwa niemożliwe. Johnny Silverhand?
No tak.
Słuchaj, a próbowałeś z kimś, no wiesz, pogadać?
To nie jest sprawa dla terapeuty. Ten konstrukt jest jak nowotwór. Z każdym dniem coraz groźniejszy.
<laughs>
Ty naprawdę nie żartujesz.
Próbuję z tym żyć, a raczej przeżyć.
No na zdrowie ci to ewidentnie nie wychodzi.
No nie.
Muszę się zbierać. Już mi lepiej, naprawdę.
Poczekaj, pójdę z tobą.
Tak myślałem, że cię słyszę.
Hej, Mitch.
Nareszcie. Martwiliśmy się o ciebie.
Zobaczmy, jak wyglądamy.
Zaopiekowałem się twoim wozem. Tam stoi.
Jest dobrze.
Ale chyba zostajesz z nami, nie?
Wszystko w porządku?
Dzięki, Mitch. Ale będę musiał się zbierać.
Ledwo stanąłeś na nogi, Vi. Uważaj na siebie, okej?
Pamiętaj, nasza oferta jest aktualna. Jeśli będziesz w potrzebie, Aldecaldos ci pomogą.
Przynajmniej co do tego jesteśmy w 100% zgodni.
Jakby co, wiesz, gdzie nas znaleźć.
No dobra, chłopaki. Dzięki bardzo. Boże, co on tak dziwnie się patrzy na mnie? To co, idziemy?
Odprowadzić cię?
No pewnie, idziemy. O, Jesus. Ale jakoś zaskoczona zbytnio nie jest panam tym, że mamy ten konstrukt w głowie. Oj, chyba wam coś się psuje.
Znam te okolice jeszcze z dawnych tras.
Rzeczywiście tu jesteście bezpieczni?
Na razie tak. Militech nie zapuszcza się na te tereny. No i mamy lepsze punkty obserwacyjne.
Wi, witaj wśród żywych.
Siema, szeryfie.
No wreszcie książę się obudził. Hej!
No, obudził się. Jesus, co ty, gościu? Ja pierdzielę, czemu on przeszedł przeze mnie? No idziemy, idziemy panam, dawaj. Nie ma co. O, ale cienie. Ale fajne cienie. Wow, i nawet tam są. Ja pierdzielę. Ale grafa. Niezła grafa jest w tej grze, naprawdę. Chyba już wiem, skąd te wymagania, no. Po prostu cienie, których nie widzę. Jest ich tak dużo, że mój komputer nie wyrabia. Uuu. Rescue. To jest dopiero maszynka. Fajnie mieć coś takiego w obsadzie.
Ale wiesz, to wszystko tutaj to tylko tymczasowe rozwiązanie. Niedługo będziemy musieli zdecydować, co dalej. I wracając do naszej rozmowy, nawet nie udaję, że to ogarniam. To chyba nawet do mnie nie dotarło jeszcze. Ale serio, jak mogę ci pomóc?
Szczerze? Nie wiem.
No ale musi być ktoś, coś, kto będzie w stanie...
Pamiętasz Hellmana? To on stworzył technologię konstruktów osobowości.
Dlatego chciałeś go dorwać.
Tak jest.
Ale to był ślepy zaułek. I teraz muszę wykombinować, co dalej.
Znajdziesz sposób. A jak już znajdziesz, to daj mi znać. Pomogę ci. Ta rodzina ci pomoże, Saul nie żartował. Słyszysz?
O, proszę. Możemy sobie tutaj konkretnie podziałać. No dobra.
Dzięki za wszystko. Dzięki, że jesteś.
No i pięknie. Sprawa załatwiona.
Uważaj na siebie. I daj znać, jak tylko... Po prostu bądź w kontakcie.
Będziemy. Jak najbardziej.
No dobra, w pierwszej kolejności miałem sobie przeczytać wiadomość od nieznanego numeru. Spotkajmy się. Notel Motel, pokój 210. Czego chcesz? Czy on nam odpisze w ogóle? No nie bardzo. Spotkaj się z tajemniczą klientką. O cholera, to mi się podoba. I to jest furka, którą dojedziemy. 425 metrów. No dobra, lecimy. Okej, jesteśmy na miejscu. No może nie umiem za bardzo parkować, ale to wystarczy. Wlatujemy. Zobaczymy, o kogo tutaj chodzi. Przy okazji przeładujemy sobie wszystko, co przeładować musimy. To tutaj? Nie. O, to tutaj. Okej, zobaczymy, o kogo tu chodzi. Tajemnicza klientka, taki zwykły korytarz.
Już myślałam, że nie przyjdziesz.
Szczerze mówiąc, nie powinienem.
Czemu?
Normalnie biorę zlecenia od fikserów. Klienci, którzy ich omijają, zwykle oznaczają kłopoty.
Mnie po prostu zależy na dyskrecji.
Mhm. A dlaczego, jeśli wolno wiedzieć?
Dlatego.
O kurwa. To ty!
Kto ty?
Tak, to ja. Lizzie Weezy.
Kto? Lizzie?
Usiądź proszę. Porozmawiajmy.
O Boże. Ona jest cała robotem? No dobra, siadam.
Okej, to o co chodzi?
Robot. W 100%.
Pewnie się domyślasz. Mam kłopot.
Mhm. Jaki?
<laughs> Dobre pytanie. Mam za sobą trudny rok. Straciłam wenę, sama nie wiem, kiedy ostatnio wypuściłam coś wartego uwagi. A co najgorsze, zakochałam się.
Współczuję.
<laughs>
Ciekawe. Czemu?
Bo prędzej czy później czeka cię rozczarowanie.
Raczej prędzej.
Mówimy o mężczyźnie, o kobiecie.
Cholera, te pieprzone ręce. Czasem wydaje mi się, że ledwo coś musnę, a lecą iskry.
No dawaj.
Mówimy o mężczyźnie. Nazywa się Liam. Liam Norton. Jesteśmy razem od kilku miesięcy. I myślę, że mnie zdradza.
Liam Norton. Nie kojarzę. Powiedz mi coś o nim.
Około 40. Czuły. Typ faceta, któremu nigdy niczego nie brakowało. Znasz takich?
Ze słyszenia. Jak się poznaliście?
Jest moim menadżerem. Wiem, jak to brzmi. Nie chciałam tego. On nawet nie jest w moim typie, ale...
Ale wyszło.
Ale?
No nawijaj szybciej.
Można mieć ciało z chromu, a z sercem wciąż ten sam problem. Nie wybiera.
To co konkretnie mam zrobić?
No dobra.
Czego oczekujesz?
Tragicznie to wygląda.
Dowodów. Wtedy zakończę ten związek. Definitywnie.
Mam nadzieję, że...
Liam jest częstym gościem w klubie Riot. Myślę, że to tam się z kimś spotyka. Chcę wiedzieć, z kim.
No dobra, no.
Ustalisz to dla mnie?
Za forsa oczywiście. Nie możemy o pieniądzach pogadać, ale gówno.
Możesz na mnie liczyć.
Doskonale. Pamiętaj, że oczekuję konkretów. Najlepiej taśma albo zdjęć.
Będę mieć to na uwadze.
Dobrze. A teraz już idź.
Z przyjemnością pójdę, bo wygląda strasznie. Boję się tylko, jak ten gość może wyglądać. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś grubszej akcji tam. No dobra, udaj się wieczorem do klubu. No dobra. Będziemy pewnie... No i pięknie, jesteśmy przy klubie. Wchodzimy, jest kolejka. Ale wywalony mamy.
Wyglądasz okej. Możesz wejść. Tylko nie rób kłopotów.
Kurde, ten gość jest jeszcze większy niż nasz kumpel świętej pamięci.
Gratuluję logiki. Jakbyśmy zamknęli granicę, to nikt by nie wyjechał chyba, nie?
Wszyscy byśmy się podusili w twoim jadzie.
Dobra, tam jakaś pogawędka. A my idziemy do klubu wypytać o tego gościa. Mam nadzieję, że zrobimy dużo forsy. Okej, tu mamy tego ziomala. Ciekawe, czy można z nim coś zmienić.
Ej, Linda, szampan do Viprumu, raz, raz.
Pany jesteś czy jak?
Okej, tylko wystawię rachunek dla trójki.
Co mogę u ciebie zamówić?
Głównie alkohol, ale nie tylko.
Nawet fajną muzykę tu gracie.
Tak? Nie mam pojęcia. Ja sobie odfiltrowuję wszystko poza ludzkim głosem, inaczej bym tu ogłuchł.
Aha, dobrze.
Ruchliwa noc, co?
Nawet bardzo. Więc ten, jak chcesz mi wylewać swoje żale, to nie jest dobry moment.
Ja, Karku, nie...
Szukam Liama, Liama Nortoma.
No dawaj.
A, ten. Kurwa, nie znoszę typa.
Dobrze się składa.
Niskie napiwki.
Aha. I to tylko strasznie arogancki koleś, a ta jego laska jeszcze gorsza.
<laughs>
Laska, mówisz. Ciekawe. Gdzie go znajdę?
Wiesz, że nie mogę ci powiedzieć.
A, zapłacimy mu. Albo powiemy, że to ważne.
To ważne.
Nie wątpię. Nie wyglądasz na kogoś, kto zajmuje się pierdołami. Ale no nie mogę, serio. Sorry.
Dobra, to co? Płacimy mu? Płacimy, dobra.
Zapłacę. Potraktuj to jako rekompensatę za słabe napiwki.
Załatwimy tak to pokojowo.
Jest w VIP-roomie z jakąś kobietą. Chyba ważna okazja, bo zamówili szampana. Ale ten, jak coś, to nie gadaliśmy, tak?
Jasne.
No dobra, mamy trochę siana, także możemy zabłysnąć. Dobra, idziemy do VIP roomu. Tutaj się...
Ale czy on nie jest tą, no wiesz.
Co za koncercik? Trochę ciętki. Hej, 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 hello, hej, hej, hej.
Nudzi ci się?
Dobra, chyba mnie nie polubili. Dobra, robimy tutaj... Przyznano dostęp. No to wchodzimy. Ej, do cholery jasnej. No ja pierdzielę, że... O, dobra, dobra, umiem otwierać drzwi. Okej, VIP room powinien być gdzieś tutaj. Nikt nie patrzy? Chyba nie. Nie znam tego miejsca. Winda. Aha, bo to jeszcze nie spokój, tylko to jest winda. Kulisy, parter, znajdź dowody na zdradę Lima. Dobra, nie wiem, kulisy powiedzmy. A, parter.
Dobra, popatrzmy.
Komputer. Będą kamery może? Lokalna sieć. System monitoringu. Zdalne przejęcie.
Szampan? Miła niespodzianka.
Potraktuj to jako wyraz mojej wdzięczności. Zdaję sobie sprawę, że nieczęsto dajecie zgodę na użycie relika. A jeszcze rzadziej zezwalacie na stworzenie engramu żyjącej osoby.
Cóż, Arasaka przygląda się karierze Lizzie z wielkim zainteresowaniem. Byłoby szkoda, gdyby zakończyła się przedwcześnie. Dlatego kopia zapasowa wydaje się rozsądnym rozwiązaniem.
Okej.
Właśnie, a czy z tego zapisu da się usunąć pewne niepożądane cechy? Bo Lizzie od czasu konwersji, no nie jest sobą.
Obawiam się, że to niemożliwe. Engramu zapisanego w systemie Secure Your Soul nie można edytować. A o jak poważnych zmianach mówimy?
Bardzo poważnych. Czasami jej nie poznaję. A czasami... Nieważne. Wypijmy za współpracę.
No dobra.
O cholera. Słyszałeś to samo co ja? Relik. Chcą z nią zrobić to samo co ze mną.
No niedobrze.
Nie do końca. Ciebie zabito, a tu chodzi o kopię zapasową.
Kopię zapasową.
No.
Wi. Mówimy o człowieku, a nie o folderze ze zdjęciami z wakacji. Facet nawet jej nie spytał. Robi to za jej Nie ma prawa, żeby coś takiego robić. Nikt nie powinien mieć takiego prawa.
Zwłaszcza bez jej wiedzy. Cholera. Jak jej coś takiego powiedzieć?
Nie musisz. W pokoju jest kamera, więc są też nagrania.
No dobra, to dawaj. A, wykradnij dane to było inaczej.
Podłączyliśmy to do jakiegoś dziwnego portu. Mamy? Dzwoń do Lizzy i zdaję relację. No dobra. Gdzie jest ta Lizzy Wizzy? O. Dobra, my stąd się zmywamy. Tu jest wyjście?
Halo? Vi? Co się dzieje?
Mam informację o Liamie.
I co? Jest tak, jak myślałam?
Mówimy jej prawdę.
Nie. Jest gorzej, Lizzie. Dużo, dużo gorzej.
To może nie tutaj?
To znaczy?
Słuchaj, nie znam wszystkich szczegółów, ale Liam chce stworzyć twój engram, skopiować cię.
Co? Ale dlaczego?
Mówił, że się boi. O ciebie. O siebie.
Nie. Nie wierzę. Słyszysz? Nie wierzę w ani jedno słowo. To są kłamstwa.
Mam nagrania. Poszło. Odsłuchaj sobie.
Nie. Nie, to... Nie, ja pierdolę.
Ej, chwila!
To co, jakaś kaska się należy za to? Nie wiem, czy dobrze powiedzieliśmy jej prawdę. Ale są już te dylematy. Wiecie, jak to jest. No dobra, teraz misja główna. Zobaczymy się, jak już tam dotrę.
Weź się w końcu odpierdol, dobra?
O cholera, Mr. Hands do mnie dzwoni.
Vi, witam w Pacyfice.
Szybko reagujesz. Dopiero co tu przyjechałem.
Taka branża. W kontakcie.
Okej, Pacyfika. Tak to wygląda. O, Delmain. Ciekawe, czy się odbugowała misja. Chyba się nie odbugowała. Nadal nie mogę jej wykonać. No dobra, trudno, wywalone. Okej, pięknie to wygląda wszystko. Fajna ta Pacyfika. No dobra, idziemy robić tą misję wątku głównego. Udaj się do kaplicy. Aha, poczekaj. O cholera, poczekaliśmy sobie tutaj. Już mamy dzionek. Nikt nie wygląda podejrzanie, możemy wchodzić.
Kite zo li rete poze avèk lapè.
O kurde, co tu się odwala.
Tout moun isit la te konnen Michel.
O, Lizzy Wizzy. Wysyłam kasę. Ile siana?
Li te dènye nan nou ki te sonje lavi sou zil la. Anvan lanmè yo leve nan kole
Ty jesteś Vi? Czekaliśmy na ciebie.
like a tèt nou an.
To z tobą miałem się spotkać. Powiesz mi coś więcej o zleceniu?
Ja jestem tylko pośrednikiem. Wszystkiego się dowiesz. Niedługo.
Czyj to pogrzeb? To ma coś wspólnego ze zleceniem?
Myślisz, że zorganizowaliśmy pogrzeb specjalnie dla ciebie?
Chcę pogadać z Brigitte. Jest tutaj?
Nie. Pójdziesz do sklepu rzeźnika. Pytaj o Placida. On opowie ci o zleceniu.
Sklep rzeźnika. No to po co ja tutaj, kurde, miałem przyjść? Dziwne to miejsce, ale... No dobra. Sklep rzeźnika. Trochę Parkera sobie potrenujemy. Hops. Całkiem nieźle nam idzie. Sklep rzeźnika. Może ledwo tutaj przyszedłem.
Szukam Placida.
Placid.
Gade isit la.
Popatrz w kamerę.
Vle antre? Se ou menm. Kontinye. Placide, gade la.
Jak nie zasniesz, zjecie krab. Fajnie. No już by dałoby mi spokój, no. Tak mi się pogorszyło?
Ty jesteś Placid? Chcę gadać z waszym szefem.
Ki sa ou vle?
Zdawało mi się, że sprzedaż ptaków jest nielegalna. 6 lat temu ogłosili, że przenoszą zarazę. I co? Nagle przestały?
To nie jest na sprzedaż. Czego chcesz?
W kaplicy powiedzieli, że mam z tobą pogadać. Przysyła mnie Mr. Hands. Podobno masz dla mnie jakieś zlecenie.
Dziwna sytuacja się odwaliła, ale dobra.
Nie tutaj. Chodź.
Znów wszyscy muszą przeze mnie przechodzić? Dziwny to jegomość. No, twardziela. Nie będę pytał. Po prostu idę.
Tędy.
Brudna plama na mapie Night City, czy może jednak ostatnia szansa na rozwój? Dowiemy się tego wkrótce.
Witamy w Pacyfice.
No fajnie, fajnie. Bo już tu kiedyś byłem. O kurde.
Dobrze znasz Pacyfikę?
W sumie nie. Za dobrze pilnujecie, żeby nikt obcy się tu nie zapuszczał.
To miało być takie małe miasto, żeby korpy miały gdzie spuszczać kasę. Zamknięty obieg. Wszystko, co zarobią, wraca do firmy, bo to korporacje sponsorowały budowę.
Ja pierdzie. Ale beka.
O, niektóre reklamy naprawdę są niesmaczne, no ale dobra.
Nas interesuje GIM. Grand Imperial Mall. Największe centrum handlowe w Pacyfice.
O gościu.
Nigdy go nie skończyli.
Ty nie masz oczu.
Do zeszłego tygodnia stało puste.
A teraz?
A teraz zajęli je animalsi.
Fajna furka. Fajnie tutaj jest, naprawdę fajnie.
Okej, młem Palwini pita.
Takie kubańskie rytmy tutaj grają. Fajnie, fajnie. Dużo Amerykanów bawi się na Kubie.
Placide, pitit mwen. Ou pat bezwen. Gen lòt ki genyen li pi mal.
Pete mazeze bu mapono puyo respos.
Mèsi.
Idziemy. Już blisko.
O Jezu. Ile my się nachodzimy. A chociaż jest co zwiedzać.
Placide, ou gen yon minit?
Pażo dia.
Men ou te di.
Pita Emily.
O, koleżaneczka Placida. Spoko, spoko. Mam nadzieję, że... O kurde. A tutaj co to za zgraja?
Miałeś już do czynienia z animalsami?
Ta, bywało. Chcecie wykurzyć animalsów z GIM. I dlatego ja...
Wszystkiego się dowiesz.
Wszystkiego się dowiem, ale kiedy do cholery? Już kończy mi się czas. Kurde, tak się
Strategicznie to chyba nie ma dla nich sensu.
działo w tym mieście.
Są w centrum Pacyfiki, ale odcięci od reszty. Na waszym terenie. Przecież nawet policja się tu nie pokazuje. Chcą was sprowokować, żebyście zrobili coś głupiego.
Nie wychodzą poza GIM.
A wiecie, ilu ich tam jest?
Około 30. Winina. Tutaj pogadamy. Siadaj.
Gdzie? Tu? Przy krzesełku?
Kiedy zobaczę się z Brigitte?
Najpierw zrobisz zlecenie.
Najpierw zrobię zlecenie.
Chwila! Co to odpierdalasz?
No, nareszcie ktoś, kto nie będzie ci ciągle gadać nad uchem.
O.
Czemu nie wysłaliście ludzi do GIM?
Mamy inne metody.
I co, sprawdzają się?
Zazwyczaj się sprawdzają. Kupujesz tech od Wiktora.
A co, wy się znacie?
Nie musimy. Przydałoby się wymienić parę części.
A, czyli jesteś też Ripperdokiem. Ma to coś wspólnego ze zleceniem? Czy chciałeś mnie postraszyć?
Musieliśmy sprawdzić, czy się nadajesz. Ten chip nie zwraca żadnej sygnatury. Co to jest?
To właśnie o tym chipie chciałem porozmawiać z Brigitte. Nie rozpoznajesz go?
A powinienem? Widzę tylko, że jest uszkodzony. Czemu?
Bo dostałem kulkę w łeb. Od tamtej pory nie działa. Co konkretnie mam zrobić w GIM?
Furgonetka.
No dawaj, gościu, konkrety.
20:35:07. 3 sekundy wcześniej i znika. Próbowaliśmy sprawdzić, skąd przyjechała ta furgonetka.
To nie jest seryjnie produkowany samochód.
Na tym też się znasz?
Próbuję zrozumieć, o co tu chodzi. Zaawansowany tech nie bardzo pasuje do animalsów.
Cokolwiek to jest, dobrze tego pilnują.
Placid, Batman Kelly ap desann ankò wi.
Feme potla.
Wcale nie chodzi o animalsów, prawda? Ktoś ich po prostu wynajął do ochrony. Ktoś z całą furgonetką sprzętu netrunnerskiego. I to jego mam sprawdzić, tak?
Tak, zacznij od furgonetki. Spróbuj nie rzucać się za bardzo w oczy. Chcę najpierw wybadać sytuację. Jesteś teraz podpięty do Rezague, naszej wewnętrznej sieci.
Dlaczego? Po co?
Będę twoim pasażerem. Przez Agłę będę widział i słyszał to samo, co ty. Przeprowadzę cię przez GIM.
Świetnie, jeszcze jeden głos w twojej głowie.
Wiecie, kim jest ten netrunner w GIM? Czego chce?
Mam nadzieję, że ty mi powiesz.
Czyli nie bardzo mi ufacie. Chcesz mnie sprawdzać na bieżąco, tak? Okej. Coś jeszcze powinienem wiedzieć?
W pobliżu GIM są nasi ludzie. Powiedzą ci, jak dostać się do środka.
A co z kasą? Gdzie ją odbiorę? Ile dostanę?
Fixer mówił, że nie interesuje cię gotówka. Ty załatwiasz sprawę w GIM. Bridget załatwia twój problem.
To było zanim się dowiedziałem, że mam być jeleniem, którego wysyłacie na teren wroga. Teraz interesuje mnie również forsa.
Zobaczymy. Nic nie obiecuję.
Okej. Jeśli to dla was załatwię, spotkam się z Brigitte, tak?
Tak. Wróć na dół windą na końcu korytarza. Nikt nie będzie cię niepokoił.
Zajebiście.
Która winda? Dobra. Chodziło o ten koniec korytarza, tak?
Vi?
Co się dzieje? Mów.
Sprawdzam, czy połączenie jest stabilne. U ciebie?
Tak, chyba wszystko okej.
No dobra, w takim razie sobie lecimy na tą misję. O kurde, ciekawe, o co chodzi. Fajnie, że dosyć szybko udało nam się załatwić kogoś, kto może nam pomóc z tym chipem. Natomiast ta sytuacja może wprawić nas w parę problemów. No nic, zobaczymy, co się będzie działo, ale to już zobaczymy w następnym odcineczku. Ja się powoli z wami żegnał. No cóż, lajkujcie, subskrybujcie. Kto dotrwał do końca, ten może dać lajka. Ajdź! Znów się walnąłem. No dobra, trzymajcie się. Cześć! Ładnie tu, tak słonecznie. Trochę jak w jakimś Miami. I te piękne palemki.